Święta Bożego Narodzenia zbliżają się wielkimi krokami. Z okazji Mikołajek bardzo ciekawy trening miało ponad 50 dzieci uczęszczające na zajęcia do Sieradzkiego Klubu Karate Kyokushinkai. Mikołajkowy trening u karateków to niemalże tradycja.
Jak Państwo widzą, już idą święta, a niedługo Wigilia, Sylwester, a dzisiaj w Sieradzkim Klubie Karate Kyokushinkai mamy trening mikołajkowy, także zbieramy dla psiaczków, żeby w święta miały karmę. Także myślę, że jest to wspaniała inicjatywa i dzieciaczki się przy tym wspaniale bawią. Staramy się co roku w okolicy właśnie świąt taki trening przeprowadzić i taką chociażby zbiórkę też. Jest to troszkę inny trening, możemy się dowolnie ubrać, nie musimy być w karategach tylko, możemy sobie czapeczki, możemy jakieś rogi reniferów, no różne rzeczy dzieci mogą sobie ubrać, mamy muzyczkę, więc fajnie się bawimy, a rodzice czekają i też są zachwyceni, uśmiechnięci.
Dzieci uczestniczące w zajęciach miały sporo frajdy i radości, a czworonogi prezent na święta. Trening miał również cel charytatywny. Zbierano karmę i akcesoria dla psów.
Mamy dużo karmy, mamy jakieś tam smycze, także jest dużo. Jeszcze druga grupa młodzieży i dorosłych za chwileczkę będzie. Myślę, że jeszcze przyniosą, także a na pewno psiaki będą się cieszyć. My staramy się raz, dwa razy w roku zorganizować, także gdy Państwo chcieli przynieść, to zapraszamy do jakichś piesków, hodowli, gdzie można te karmy zanieść. My dzisiaj zbieramy dla Bogumiłowa.
Każdy uczestnik po ukończonym treningu otrzymał mały słodki upominek, a następnie wszyscy ustawili się do wspólnego, pamiątkowego zdjęcia.